Nagrywania. Halo?
Halo.
Witamy, już nie pamiętam w którym odcinku. Była lekka przerwa, ale wróciliśmy.
Chyba dwunasty.
Być może dwunasty, no. Wróciliśmy. E, witajcie z powrotem. Heja. E,
<laughs> Wielki powrót.
Roki powrót na, na miestnej czwórki.
Namiętna czwórka.
To my. Jesteś ty, ja, mój nos i nasz, i nasz syn.
Mam wrażenie, że ta gra wygląda gorzej niż wyglądała wcześniej.
A ja też mi się tak wydaje właśnie. Ja, ja mam wrażenie, że mam niższą grafikę niż powinienem mieć. Ale pewnie mi się tak po prostu wydaje.
Are you kidding me? These damn heights again?
Just keep going or we're gonna lose him.
Ej, patrz, teraz mam te efekty takie.
Yeah, yeah.
Wcześniej tego nie było.
Ray, you're a dead man.
Ja nie mam.
No bo ty ten, ty nie masz lęku.
No ta.
See him anywhere?
No.
Kurna, ja żuję gumę. Ale nie wiem.
My dalej szukamy tego gościa?
Ta, chyba ta.
Bo to chyba na tym skończyliśmy.
Bo nie pamiętam, czy nam... No na nas to wywaliło, nie pamiętam, czy my tam doszliśmy jakoś dalej, czy go szukaliśmy po prostu cały czas.
Let's look around. He's probably hiding somewhere.
A faktycznie, i pamiętam, i tutaj coś trzeba było. O, tutaj, tutaj był, tutaj był, tutaj był, tutaj był, tutaj był.
No, dobra, ja go będę łapał.
To pamiętam, pamiętam.
Mam go! Mam go! Oj.
No, <laughs> chyba, chyba nie ma.
<laughs>
No i teraz będziemy wyważać drzwi.
Dobra. Dobra, na raz, dwa, trzy.
No, no, no. <laughs>
<laughs>
Eat shit!
Zadziałało.
You got that piece of shit! I'm gonna kill you.
Hmm.
Hey, Vince. Vince, I got an idea. Let's use that crane over there.
A, i tutaj nam coś...
Yeah, okay.
A, i to nas wywaliło chyba.
A, dźwig. No, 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 no.
A gdzieś miałem wejść, coś zrobić, bo nie wiem, co ja tu miałem robić. Da się, dasz radę go jakoś obniżyć?
Bring it over here.
O. No, czekaj.
No.
All the way down, Vincent. All the way.
A, dobra, ja na tym pewnie stanę. No.
Hurry up, we're losing him.
Dawaj, dawaj.
Let's go, let's go.
Chyba tu, nie?
No, no, jeszcze dalej trochę. O, dobra. Lecę.
Do you see him? No, I don't see him anywhere. I don't know where he went.
Keep looking. He's gotta be up there somewhere.
Wiedziałem. Z siekierą, co za szaleniec.
Hey, he's heading for a crane. Cut him off. Yeah.
Dawaj, odetnij mu drogę.
Czyli co? A.
A, tędy.
Wow, <laughs> ale skok.
Wow.
Się wywaliłem.
Uruchom dźwig.
Nice. Prędkość światła.
O Jezu.
Come on, Leo.
Lecę.
Just keep moving. You're not afraid of heights.
Siema.
You fucking numbnuts.
Aha.
Co się... Chciałeś w Assassin's Creed pobawić? Gdzieś po jakichś kontenerach skakać? Hmm?
Ja bym wolał skakać po kontenerach.
No ja też bym wolał, no.
To byłoby takie bardziej cool.
Wow! Vincent, poczekaj, już idę.
A, bo ja miałem... Ja to...
<laughs>
<laughs> O, dobra, pa, jak mu przyjebałem.
Ej, zrób, żebyś przegrał. Przegraj, przegraj to. O, szkoda.
Nie musiałem nic klikać nawet. Po prostu przegrałem.
O! Już biegnę. Zaraz tam będę.
To jest ten, y, nawiązanie do Króla Lwa.
On jest moim ojcem?
<laughs> Jest moim bratem.
Już lecę, ten, Vincent. Jestem.
Co?
Vincent.
Co ja tu mam zrobić?
Mam go, mam go, fiuta, mam go.
Ej, co ja mam tu? O, dobra, tu jesteście. Dobra.
Co on robi? My też to robimy? Wow. Ale bym tak chciał.
Wow, ale miałem kadr na jakiejś skrzynki. A.
Ale coś źle zrobiliśmy?
No aj, no klikam to E, no.
Ale co się stało? My coś źle zrobiliśmy? Nie wiem co chodzi.
Ty, właśnie.
<laughs>
<laughs>
O czemu wcześniej się nie udało? Nie rozumiem. O kurde.
Ale dziwna kamera.
Ale mi się jakoś dziwnie biega.
Eee. No i tak samo.
Mam go. Już prawie go mam. Co on robi? Teleportował się u mnie.
O,
Dobra, ty idź od dołu. Od dołu idź.
o, Od dołu?
No.
Dobra, tędy idę.
Nie ten. O, dobra.
No stary, patrz, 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 patrz.
Dobra.
No o, dobra, mam go, mam go, mam go, widzisz, a ty nie, nie tędy, nie tędy.
Dobra.
No widzisz, widzisz.
Myślałem, że dołem pobiegnie. Mamy go, mamy go, bracie.
Mamy go.
So, you gonna tell me where Harvey is?
Fuck you, I ain't telling you shit.
Fuck me, huh? Okay. Oh, look at this.
Whoa!
A gun. I wonder what you could do with this.
If you could stick it up your ass.
You know what? Let's put it here for now. Hey, Vincent. I don't know about you, but I see a lot of different things here that could make this guy talk. What do you say?
Guys, come on.
I've got a few ideas. Yeah, me too. Let's see if you'll talk about it.
Teraz będziemy wybierać? Teraz będziemy wybierać? O, pistolet, pistolet.
Zastrzelmy go od razu, no.
You could talk.
O, portfel, portfel.
O, daj portfel.
Nie, stary, gwoździarka.
This will give him a good scare.
Dobra, no to zostawmy może jednak ten pistolet na, na potem. Położę go tutaj.
Great. Grandpa's back again.
Do you know what a nail gun does to a human body?
You don't have it in you.
Oh, should I demonstrate?
Go ahead. Do it. Ha! I knew it.
<laughs>
No nie, ale dobra, ty to musisz wziąć, bo, bo ja jestem pisteczką.
Ale zajebiste, no przestraszyłeś go.
Ty to weź. Ty to weź, ty to weź, bo ty na pewno to ten.
Nail classic.
Teraz ja.
You gonna talk or what?
I said shit.
Yeah? How about this?
Oh!
Huh?
Oh!
You like this?
<laughs>
Oh!
He's about real tough.
Dobra. Bo ja teraz, teraz lampą poświecę.
Oh, I am? You're gonna put the light in my eye?
<laughs>
Is that your bright idea?
This is gonna hurt, smartass.
Oh! Ah!
O kurde.
Ah!
<laughs>
Oh! Oh! Ah!
Chyba mu się podobało.
Please stop!
Teraz ja, teraz ja.
Dobra, teraz ty, teraz ty, teraz ty, teraz ty.
Gdzie to jest?
No, zobaczymy, co ty wymyślisz.
This should be interesting.
Może go w jaja jakoś pstryknę.
Tak.
This time you'll talk.
<laughs>
I can't talk if you keep hitting me in the stomach, you idiot.
Teraz zaczniesz gadać.
Dobra, portfel.
Nice wallet. Cute kids.
Leave my family out of this.
That's entirely up to you.
Don't you fucking touch them. They have nothing to do with this.
Then start talking.
<laughs> Czekaj, teraz ja daj, daj.
All right, guys.
Teraz...
Nie! Nie, kurde.
All right, what, I'll tell you what you want.
Ajajaj.
Yeah. Start talking.
Już, już myślałem, że będziesz ten portfel już go okładał tym, tym
All right, all right, calm down, calm down.
No zajebiście
portfelem.
Somewhere in Mexico.
<laughs>
I don't know where exactly, but it's in Mexico.
by było.
Ale jednak dzieci, dzieci go złamały.
Got a big mansion there. It's the truth. I swear.
So that's where the rat is hiding, huh?
Yeah, that's where he is.
Kurde. A możemy go jeszcze jakoś
Don't tell him I told you.
You don't tell me what to do.
potorturować po tej rozmowie?
All right, all right, calm down.
<laughs> Mam nadzieję.
Later.
Hey, guys!
Let's go.
Nie!
A ja nie, halo.
Going. Don't leave me here. You're crazy. I'm Behind me! Guys! The back!
O.
Kurde, a u ciebie tam ten? On ma te gwoździe w tej nodze, czy nie ma?
Nie.
A, on u mnie też nie ma, ale myślałem, że to jest kwestia tego, że po prostu mam.
Guess we're headed down to Mexico then.
Yeah.
Może to muszę powbijać, bo po prostu nie chcieli tak, wiesz, um,
We're gonna need bigger guns than this.
Probably a good idea.
dopracowywać tego, tej gry.
What are you doing?
What does it look like?
Wait. Step aside. There you go.
Yeah, yeah.
A on sobie niby jak otworzył drzwi.
I got a contact that might fly us down to Mexico.
Stary, tak samo.
Przecież oddał mu tego dzyndzla.
That's good. And I got an idea on how to get those guns.
Czepiasz się.
But we're gonna need cash.
We can't risk robbing a bank now.
There are way easier places to rob than banks.
Like what?
Jakiś kiosk okradniemy zaraz. <clears throat> Zaraz.
Gas station? You think they'll have enough money?
They better have. I'm not going after Harvey with just a handgun.
Yeah, well, guess there's only one way to find out.
Okay, then. You ready?
Yeah, why don't you give me the gun?
What do you mean?
Look, we need to keep a low profile. That's not really your thing.
I say we do this the fast way, man. Just in and out.
I say we do this the easy way. Let's not make a scene.
No, teraz wybór, tak?
Kurde. Bo ja bym chciał obydwa zobaczyć.
Jak ty byś to zrobił?
No ja bym chciał zobaczyć rozpiździec, ale te, ten twój też jest spoko. No ale zróbmy to lepiej, no. Dawaj, zróbmy to.
Just make sure nobody gets hurt.
No. To będzie ciekawsze, mam wrażenie.
No. Co zobaczę potem gdzieś na YouTubie, tę drugą wersję. Mogę jakoś wyciągnąć ten pistolet? Nie mogę. Wpadamy. Zamknąć mi drzwi, szmaciarzu. Rozpocznij napad. Dobra, rób tam coś.
Czekaj, czekaj, ja z nim pogadam z nim.
No, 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 no.
Can I help you with
To baba.
A to, <laughs> to ona.
something?
Okej. Okay.
Jest toaleta?
<laughs> Jest pani sama?
So, uh, you the only one in today?
<laughs>
Why do you care?
I'm just trying to make conversation, man.
Well, I'm not interested in you.
Spytaj o toaletę jeszcze.
Halo, halo.
Can I help you with something?
Look, uh, do you have a restroom I could use?
Yeah, we only have the one at the back.
Can I use it?
Sorry, honey. Employees only.
O!
Nobody fucking move! I'm just gonna go. Stay calm!
You know what? I'm getting, I'm getting, I'm getting out of here. I'm just gonna, just gonna go.
Hey, look. You see this? It looks like a gun, but it isn't. It's the key to the register. So fucking
Czemu ja tak stoję?
You're wasting your time. There's barely any cash in the register.
open it!
Mogę coś tu ten...
Told ya.
Shit!
Hmm.
Where's the safe?
There is no safe.
Bullshit! Hey, Vincent!
O.
There should be a safe around here somewhere.
Not one more word from you.
We should check it out.
Sit down. Now stay there and shut up.
All right, all right, no need to panic, okay?
Eee, dobra, dobra. Coś uszkodziłem.
Zaraz cię zastrzelę, Vincent. Stój!
Spoko. Idę się wyszczać.
I got him!
O kurde!
O!
Let me go! Relax, stop shooting.
Puszczaj go!
Get over here! Relax, stop shooting.
Nie mogę go zastrzelić. <laughs>
<laughs> Gdzie? Co się stało?
No nie wiem, zastrzelić go nie mogłem.
Może ty, a może ty tam musisz wejść?
No ja tam byłem cały czas.
Ale, no w sensie tutaj.
A, dobra.
Pogadam z nią w międzyczasie.
I got him! Let me go!
O, idę tam, idę tam, idę tam.
Vincent!
Let him go! Over here, man!
Wow!
O, wow.
Shit!
Widzisz, myślałem, że to je przepaliłem przez chwilę.
E, uważaj na nią! Uważaj na nią! Idź tam do niej!
Vincent, Flush is up to something.
Fuck!
Check it out.
Co ona robi?
Stop shooting.
Dobrze.
Don't move!
Teraz obydwoje mamy gnota. Zastrzel ją. Zastrzel czarnego.
Hey, hey, don't shoot.
Relax, stop shooting.
Patrz, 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 patrz.
Hey,
Kurde, myślałem, że jak tak wyceluję, to ten.
No to się nie da, kurde, szkoda. O, coś tu jest? No jest safe. Głupia suka kłamała, że nie ma.
No przecież tu uszkodziłem.
Safe's locked. We need a combination.
Szyfr, idź do baby. Poszyfrić. Albo...
We need the combination.
I don't have it.
I don't want to hurt you, but I will. Just give me the combination.
Officer, officer, there's a, there's a...
Whoa.
Fuck.
Okay, relax.
What's going on? Calm down, son. Calm down.
One, three, seven.
There's a robbery going on.
One.
Zastrzel ich szybko.
Lock the place over there.
Gdzie on jest?
At the gas station?
Czekaj, co ona powiedziała? jeden trzy siedem?
Are they armed?
Yes, yes, okay.
Ta, jeden trzy
Tak.
Okay, son, you stay here.
siedem, otwieraj, ja tu będę strzelał.
This is Officer Johnson. I got a ten thirty-one.
Kiedy on uciekł?
I got the cash. Let's get to the car.
Masz pieniądze?
Mam, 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 mam.
Nobody move! Put your hands above your head. Get down on your knees. Don't move a muscle.
Wiesz co, jeden z nas musi chyba pilnować, wiesz, bo tamten gościu chyba uciekł i...
Serio? I co jest?
You can come in here.
Watch the clerk. She might make a move. Give me the fucking gun!
Czekaj, co ja mam pilnować wyjścia?
Właśnie nie wiem. M- może ja będę pilnował, a ty tam, ty tam rób.
Dobra. <clears throat>
Chyba że ja nie mogę z nią gadać chyba. Nie, dobra, no musi tamto zrobić.
We need a combination.
Spytaj się o, o ten, o szyfr.
Już się pytam.
Give me the combination.
Znaczy ja wiem, jaki jest.
Give me the fucking combination!
I don't have it.
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. A jak tak wpiszę po prostu? Dobra, ale jestem mądry, stary.
Don't make me do something I'm gonna regret. Give me the combination.
Fine. One three seven. Officer, officer!
One, three,
No dobra.
Whoa.
seven.
What's going on?
Po co ja to mówię?
Calm down, son.
Uciekaj, <laughs> poczekaj na mnie.
Calm down.
There's a robbery going on. Two people robbing the place over there.
At the gas station?
Leo, we gotta go.
Yes, yes,
Are they armed?
No szybko!
yes, yes. Hey, we gotta do something.
Okay, son, you stay here.
<laughs> Biegnę, biegnę.
Dispatch to Johnson. I got a ten thirty-one.
Szybko.
Let's go! Step on it!
Ale nigger wpadł.
Damn it. Dispatch! Out of ten fifty in pursuit. This is Johnson. I responded to a two eleven.
To niezły pościg.
Kurde, szesnaście minut trwa ten odcinek.
Yeah, no problem. Just make sure to bring the goods, okay?
Niech dobije do dwudziestu.
No, ale szybko mega.
Yeah, I know where that is. Got it. All right, see you there.
So?
We got the guns.
You trust this person?
I do. Stop worrying, Vince. It's not good for your heart.
My heart is just fine. I just want to know what we're dealing with.
Relax, Mister Paranoid. I trust her, okay? Besides, she owes me one. Now let's go get those guns.
If you say so.
You need to relax more, all right?
Yeah, yeah.
Jasmine?
Leo.
You good?
I'm good. Who's this guy?
Don't worry, he's with me.
Oh, he's with you.
Yeah.
Hmm.
I'm Vincent.
Oh, hello, Vincent. How nice to meet you.
Jestem Vincent.
You're a fucking idiot.
What?
Why don't you bring your whole family next time? I'm out.
Hey, what's wrong with you?
What's wrong with me? What the fuck is wrong with you? You think I'm vending ice cream here? Listen, I told you I don't do business with strangers. And this guy, he looks like a stranger to me.
Do you have a problem with me?
<laughs>
Yeah, I got a problem with you. You have a problem with me?
Eee, ja, ja, ja.
No, no, no.
Uuu. No, ty byś się zastrzelił pewnie.
No, pewnie tak.
Here you go.
Who the hell is this guy?
Let's just get those guns and we'll be out of here in no time, okay? Okay, Jasmine?
Oj, możemy sobie wybrać, czy bierzemy wszystko?
O, chyba sobie możemy wybrać.
Uuu. Czekaj, gdzie, gdzie ja idę?
Gdzie ty idziesz?
Bo patrzę na twoją kamerę, stary. Aha, ja, ja nie mogę podejść.
Co byś chciał? Chcesz M cztery? M szesnaście czy M cztery? No, co byś chciał?
Ja bym sobie, stary, wziął shotguna bym wziął.
Dobra, to ja sobie wezmę to.
Hello, baby. Aren't you badass?
O, celuj.
Halo.
<laughs>
Good old pump action.
Yeah.
Stops anyone from coming at you.
Umieraj. Pada, strzelam w nią i nic się jej nie dzieje.
Any good place for target practice around here?
Try shooting at those empty houses.
Kurde.
That should do the trick.
Na serio?
Good idea. Let's see what kind of damage this bad boy can do.
Wow, wow, wow.
O kurde.
<laughs> Ah. Yeah.
<laughs> <laughs>
Halo. Trzeba, o, czekaj. <laughs>
Pa, rzucaj butelki. Oj, będę ci rzuca
Hey,
Kurde no.
tu ten. Trafiaj.
try to shoot this bottle.
O, o, czekaj, czekaj, w ręce ci strzelę.
No dawaj, dawaj.
Are you even trying?
Trafiłem?
No.
Nie, stary, tu mnie gdzieś w jakieś pola strzelać.
No, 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 no. Aha.
<laughs> Co ty robisz?
Impressive, Vincent.
No, no kurde, bo nie wiem, gdzie poleci.
Well, I've been practicing.
Dawaj, dawaj.
No.
Rzucam cały czas.
Aha.
Really?
No stary.
I'll get it next.
Dobra, dobra, teraz ty, teraz ty.
Nie wiem.
A, że już. No. Nie widzę.
No, ale jesteś dobry, stary.
Nie widzę.
Wow, impressive.
Trafiłem.
Told ya.
Uuu.
Good one, Leo.
No dobra, stary, ale ty chcesz serią strzelać, ja mogę tylko jeden
I'm the man.
Come on, what is that?
pocisk.
I hit it.
Wow, impressive.
Told ya.
Dobra. Nie podoba mi się ta gra.
Dawaj, dawaj. Nie wiem, o co ci chodzi, stary.
Wolę strzelać do, do zwierząt.
<laughs> Zobacz, to fajnie wygląda z swojej perspektywy, no.
Mówisz? Czekaj, muszę się przyjrzeć.
No.
Czekaj, czekaj.
Nie o to mi chodzi.
Faktycznie, no.
<laughs>
Hey, Leo.
Dobra, ja, ja jadę.
What's the rush?
Czekaj.
Let's try the guns.
Może można sobie jeszcze inny wypróbować.
Lots of things to shoot at.
Co to jest to właśnie, to, to?
All right. What can you do, my old friend?
Jakiś sztucer, nie wiem. No.
O, o, o. Już myślałem, że cię stary zastrzeliłem, tak się położyłeś. Ło. Ło.
O! O!
This is the perfect place for target practice.
Co mam tu z...
Dobra. Tu przerywam odcinek, dwadzieścia cztery minuty.